No siema, siema drogi widzu, witaj w kolejnym odcinku z War Thundera. Dzisiaj zagramy sobie ponownie Francją. I tu e, moje pytanie do ciebie, drogi widzu. Jaki chciałbyś e, odcinek kolejny, albo co byś chciał zobaczyć e, na tym kanale? Odnośnie chcesz więcej War Thundera, War Thunder, War Thunder, czy chciałbyś, drogi widzu, coś innego? Jakąś inną gierkę, czy coś w tym e, sensie. Napisz mi w komentarzu później, e, jeżeli napiszesz, zostawię ci serduszko lub lajka. Także przejdźmy może do bitwy. No siema, siema, witaj z powrotem. Jesteśmy już w bitwie na meczu, czy jak zwał, tak zwał, na polu bitwy Francją, więc możemy pojechać sobie na jakiś randomowy punkt. W tym momencie mamy trzy do wyboru, także zbyt... Już nie, w sumie to jest zawsze lepszy wybór niż jeden punkt. Dobra, jedźmy sobie na morze na... Morze na A. Pojedźmy sobie morze na A. Okej. Albo na B. B będzie bliżej. Tylko że B może być... Ojojoj! Cudem. Uniknąłem pocisku, ale teraz on będzie mógł do mnie strzelić. No dobra, poczekajmy, może wyjedzie. Kogo tu nie ma? O! Nie, jednak nie. Krytyk. Proszę bardzo. Tam próbują. No i już nam coś zrobił. Ojej, oj. Ojej, oj. Ktoś znowu zemdlał. No, długo jeszcze? Nie ma tak złego, przynajmniej zrespili, zrespiliśmy się ponownie, albo inaczej zajęliśmy mu im e, punkt B. Ale widzę, że chyba nikt tego punktu B nie broni. Drogi widzu, zrzucamy artylerię na B. Dobra. Ale to jest wolne. Zręcznościowe, tak? Może być problem. No teraz celowanko, celowanko. No to celowanko takie średnie. O, ale tutaj coś. Niby jest ten P Z, ale go nie ma. Dobra, mniejsza z tym skupianiem się. No czemu to hamuje, jak chcesz skręcić? Dziwne. Francu-, francuskie czołgi są bardzo dziwne.
Jedźmy sobie na A. Albo na cokolwiek, gdziekolwiek. Kiedyś tam dojedziemy. Może kiedyś. Nawet ta A... Chociaż nie, A trzynaście jest chyba lżejsze od tego. Czemu nikt nie pilnuje tego B? Artyleria na B. Trafienie krytyczne. Trafienie. Może, o, spłonął. Pojedźmy sobie no może na punkt A. Szybciej nam zajmują punkt C. No to będzie trochę przegrane. A wydawałoby się, że może wygramy. Ale nie. Bo ja tu nie mam ani artylerii, a nie, gaśnicę mam dwie. No to przynajmniej gaśnicę mam dwie. Oj, oj. Zobaczmy sobie. Jak podjadę na to A, czy będzie dużo typ, typów, typiarzy, typiarek może. O ile kiedyś tam się doczłapię, co nie? Tak być, że nigdy. Zwłaszcza, że to zatrzymuje się nie wiedząc czemu. Jak trzeba przykładowo wymanewrować. Przed nami jest ktoś, bo widzę na mapie. Wy zresztą też, więc nie widzę. Przodu. B jest puste. Ale to jest wolne. Ale ta Francja jest bardzo wolna. Ale przynajmniej udało nam się... Yy, wjeżdżamy powoli sobie. Zajmujemy sobie A. Dobra, zajmiemy sobie powoli A. Interweniujemy dopiero wtedy, jak ktoś będzie faktycznie podjeżdżał. Tu nie ma co wyjeżdżać. Stajmy sobie na przykład, cofnijmy sobie, stajmy sobie tutaj w rogu ściany. W sumie I po co go odholowujesz? Został. Trafienie. Ponownie. No nie wiem, może kiedyś tego Japońca, tak? To jest Japonia czy Chińczyk? Nie wiem. Może kiedyś mi się tego Chińczyka uda uszkodzić, tak żeby był konkretnie uszkodzony. Cel nie został uszkodzony. Nie no, te Chińczyki twarde są, cholera. Dostał krytyka. Ja bym powiedział, że konkretnie oberwał. O, asysta. Fajnie, tylko że z drugiej strony zaraz ktoś będzie wyjeżdżał pewnie. No typie, nie dość, że mi jest ciężko wykręcić, to jeszcze mi, no jeszcze perfidnie wjechał we mnie. Co za ludzie. Oni są wszyscy drunk chyba. Dobra. Cholera. Cholera. Trafienie. No to może być ciekawe. Francja może nie jest taka papierowa. Działo ma uszkodzone. Tutaj ma ziomka uszkodzonego. Ajajaj. Dobra, weźmy sobie to. Ło! Weźmy sobie tą pelotę. Może się spali, typ. Może się spali. Ale nie zdążył się spalić. No cóż. Dobra, drogi widzu, mamy odblokowaną w tym momencie tę dwójkę. jeden trzy. Ogólnie na najwyższym poziomem B R M u mnie jest pelota. Pelota. Pelota jest najpotężniejsza. Zobaczmy sobie, co to jest. E, ja mogę to tak zobaczyć? Nie mogę, muszę sobie wybrać pojazd do badań. Yy, to by można wziąć tu Stewarta, nie, bo to nie. No i witaj na mapie Śnieżna Dolina, drogi widzu. My jedziemy dalej.
O nie, tam był T T pięć. To jest, to są czołgi, które są bardzo potężne. Ogólnie yy, ruskie są niezbalansowane, ale to tylko moje zdanie. Czy one są może w początku, może nie są tak zbalansowane, a zresztą zobaczyć można potem. Jak z czasem się będzie w X P. Tfu, z czasem się będzie w X P, to ja gadam. Jak z czasem yy, się uzyska takie pojazdy, no to to już jest fajne widzicie w garażu i w ogóle, ale mi się wydaje, że nimi jest jednak ciężko grać, bo one są specyficzne, dosyć takie wysokopoziomowe pojazdy. Dlaczego, drogi widzu? Dlatego, że one pożerają dużo materiałów, dużo kasy, dużo, dużo zasobów. O, tu już nasz oberwał. Został driver, prawda, o, asysta. To nie było złe, ale teraz ja nie wjadę do góry, bo zjechałem. Cóż, dajmy gaz do przodu. I jedźmy sobie na punkt z powrotem. Postarajmy się przynajmniej wjechać na ten punkt tam na górkę. Może być problem zaraz. Fajnie, wracam na pole bitwy już, no. Dobra, spróbujmy tak ich objechać, bo tutaj mi cały czas mryga oraz i na pole bitwy. Ale ja tutaj widzę... Ja tutaj widzę, że ich jest za dużo. To ja tak widzę konkretnie. Hmm. Dobra, drogi widzu, bo tamtym M D trochę mi nie poszło, ale że ja jestem e, dobrym typem do rzucenia artylerii, to po prostu rzucę im tą artylerię. Pojedźmy tam, spróbujmy tam pojechać jeszcze raz, nie pojedźmy, bo ja wiem, że i tak zginę prawdopodobnie M dwadzieścia dwa, jeżeli będę miał... Czemu oni się cofają? O, trafienie podwójne, fajnie. Proszę bardzo, tak się, tak się to kończy, jak ktoś chce, próbuje do mnie podjechać.
Trafienie krytyczne. On już ma zlikwidowanych typów. Nic mu nie zrobiłem. Spróbujmy jeszcze raz go przebić. I cyk. O, i proszę bardzo, tak się to robi. Dwa niemiaszki zniszczone. Na Francuzi jednak nie mieli takich złych czołgów. Dobra, drogi widzu, bo zginąłem kolejnym pojazdem. Nie wiem nawet jak, nie wiem skąd. Nawet nie widziałem tego B T siedem. B T siedem czy B T pięć. Dobra, drogi widzu. Dobra. Yy, to by było na tyle, co chciałem ci przekazać. Jeżeli interesuje cię ten rodzaj materiału, zostaw łapę w górę i komentarz z tym, co byś chciał zobaczyć dalej na kanale, a i z tym, co byś, jaki content cię interesuje. Także nara.